Rozwerzyj szeroko paszczę i powiedz a. Coś ich niewyraźnie dziś wyglądasz. Mam dla ciebie małe mojo. Czaduję se. Paskudny kaszel. Trza ci znachora. Słuchaj się, weźmiesz czarną kurę, oskubujesz i... Czej, sprawdzę tylko przepis na necie.
Fukuji-san.
Oczywiście, kontynuuj.
Jak widać, żelazny troll wrzuca teraz głowy kur do kotła. Muszą goto- gotować się przez dwadzieścia minut. Oczy można potem wykorzystać do, do budyniu.
Mmm, brzmi smakowicie.
Wryształ saj po znachora? A! Słyszę twoje wezwanie. Jak mogę ci służyć? Mam pomóc? Czego tam? Ta z dingo! Już się robi. Dobry wybór, Manusz. Robi się.